Jeśli są wśród Was fani Uniwersum Obcego, no to dzisiaj mam coś w sam raz dla Was. Cześć, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was coś z Uniwersum Obcego. No bo jak zapewne wiecie, zaledwie kilka dni temu premierę miała pierwsza telewizyjna produkcja z Uniwersum Obcego. Jest to serial Alien Earth. Ja aktualnie jestem po seansie dwóch pierwszych odcinków. Muszę przyznać, że ta produkcja na starcie zrobiła na mnie mega pozytywne wrażenie. Swoim klimatem, takimi nawiązaniami do całego uniwersum. No i też powiem Wam, że całkiem niebanalną stroną wizualną. Tylko że umówmy się, wiecie, jak to jest z serialami. To może pójść jeszcze naprawdę w każdą stronę. Ja oczywiście kibicuję, żeby ten serial jak najbardziej się udał, ale myślę, że z oceną serialu tego pierwszego sezonu poczekamy, kiedy faktycznie będziemy mieli dostępne wszystkie odcinki. A na dziś pomyślałem tak sobie, co mogę Wam zaproponować z tej okazji i wpadłem na taki pomysł, że może wielu z Was nie zna tej książki. Jest to książka Jak powstawał Obcy, która skupia się na takich trajnikach produkcji pierwszej odsłony, do której wielu z nas, myślę, ma największy sentyment, czyli do ósmego pasażera Nostromo. Ja książkę tę otrzymałem około rok temu na święta Bożego Narodzenia od mojej partnerki. I muszę Wam powiedzieć, że to był naprawdę z jej strony strzał w dziesiątkę. Naprawdę rewelacyjny prezent, no bo doskonale wie, jak wielkim fanem Obcego jestem. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić, czego możecie się spodziewać w środku i dlaczego moim zdaniem warto jest po tą pozycję sięgnąć, no bo może i Wy dowiecie się o swojej ulubionej serii czegoś nowego.
Mother's intercepted a transmission of unknown origin. You got us up to check it out.
Na początku odpowiedzmy sobie na pytanie, o czym jest ta pozycja. To kompletny, szczegółowy i fascynujący zapis narodzin filmu Obcy, ósmy pasażer Nostromo. Od pierwszych szkiców scenariusza, przez burzliwe prace preprodukcyjne, same zdjęcia, montaż, aż po premierę i odbiór tego dzieła. To historia o twórcach, o ich wizji, ale też o licznych przeszkodach i kompromisach, jakie spotkali na swojej drodze. Polskie wydanie ukazało się w 2022 roku w twardej oprawie z obwolutą.
Cena okładkowa wynosi 199 zł, ale w wielu księgarniach internetowych często można trafić na różnego rodzaju promocje. Książka ta liczy 336 stron, wydrukowana jest na naprawdę grubym, kredowym papierze, co jest zwłaszcza kluczowe, gdy będziemy brać pod uwagę sporą ilość zawartych tutaj zdjęć oraz ilustracji. Autorem książki jest znany pisarz i historyk filmowy J.W. Rinzel. Twórca ten ma na koncie już kilka bestsellerów. Jego dzieła najczęściej skupiają się na kulisach produkcji bardzo znanych serii science fiction czy też kina przygodowego. Ten człowiek miał dostęp do archiwów Lucasfilmu. Pisał monumentalne książki o powstawaniu Gwiezdnych Wojen czy Indiana Jonesa. Rinzel to nie tylko autor, to prawdziwy archeolog kina. Wyciąga historie, które inaczej nigdy by nie ujrzały światła dziennego. Na froncie obwoluty mamy kultowy kadr z jednej z ostatnich scen Ósmego Pasażera Nostromo. Widzimy tu Ripley w skafandrze na tle przestrzeni kosmicznej, statku kosmicznego z takim charakterystycznym jasnym światłem. Minimalistycznie, ale od razu wiadomo, z czym mamy do czynienia. A co kryje nam się pod obwolutą? Twarda, czarna okładka. Pod obwolutą na górze znajdziemy tytuł filmu Alien czerwoną czcionką. Natomiast centralnie widzimy grafikę koncepcyjną przedstawiającą facehuggera, który tuli nam się tutaj do swojej ofiary. Wiemy doskonale, że nic dobrego z tego nie wyjdzie. Prosta, elegancka, filmowa, jak dobry plakat w wersji dla wtajemniczonych. Wciąż jest więc co prawda bardzo minimalistycznie, ale za to też całkiem elegancko. Na grzbiecie twardej oprawy mamy jeszcze raz dużą czcionką tytuł książki, a na samym dole inicjały oraz nazwisko autora. Na razie wszystkie moje wrażenia są jak najbardziej pozytywne, ale teraz przyszła pora na najważniejsze. Otwieramy książkę i sprawdzamy, co czeka na nas w środku. Te wzorki po wewnętrznej stronie okładki no natychmiast bardzo mocno kojarzą nam się z ksenomorfami. Zaraz po otwarciu książki witają nas takie oto fotografie, które pokazują nam, jak wyglądał plan zdjęciowy, jak powstawały różnego rodzaju scenografie. Z jednej strony mamy słynną scenę ze Space Jockeyem. Tutaj widzimy, jak ją kręconą. A tutaj mamy po drugiej stronie, po prawej, stronę tytułową. Jeszcze raz tytułem książki, nazwiskiem autora. No i dowiadujemy się, że za tłumaczenie, za translację odpowiadał Robert Filipowski.
A potem bardzo czytelny spis treści. Od razu widać, że książka jest logicznie ułożona. Wiemy, czego spodziewać się w kolejnych częściach. Podział na rozdziały jest bardzo przejrzysty. Pierwsze rozdziały skupiają się na preprodukcji, czyli historii powstawania scenariusza i projektowania świata. Dalej mamy samą produkcję, czyli zdjęcia, z masą anegdot z planu filmowego, a na końcu wreszcie sama premiera filmu oraz późniejsze reakcje widzów oraz krytyków. Początek książki przedstawia nam historię pierwszych kroków w procesie. To tutaj przeczytamy o tym, jak powstała centralna koncepcja i jakie były główne inspiracje pierwszego filmu. Zakładam, że wielu z Was będzie mocno zaskoczonych, skąd wzięła się taka inspiracja, natchnienie na stworzenie postaci obcego. Już na tych pierwszych kartkach książka wciąga jak bagno i po prostu nie pozwala się odłożyć na półkę. A dalej jest nawet jeszcze lepiej. Prawdziwym rarytasem jest umieszczenie kilku wersji wycinków scenariusza. Widzimy, jak zmieniała się koncepcja historii w miarę upływu czasu i dołączenia do projektu kolejnych producentów. Samo studio też nieraz sporo tutaj namieszało i z tego też względu mamy też aż kilka wariantów tego scenariusza. Wyłapywanie tych większych i tych bardziej subtelnych różnic sprawia naprawdę dużo przyjemności. I już na tym etapie możemy zobaczyć taki naprawdę rzadki wgląd za kulisy powstawania historii. Widzimy, jak taki początkowy pomysł może ulec bardzo wielu zmianom. I właśnie śledzenie tych zmian jest naprawdę czymś unikalnym, czymś wyjątkowym, co ta książka nam oferuje. Na przestrzeni całej książki widzimy też wiele zakulisowych fotografii, które prezentują nam proces przygotowania planów zdjęciowych. Tu na przykład widzimy różne etapy tworzenia mostku statku Nostromo. Widzimy, ile uwagi poświęcono w budowaniu poszczególnych scenografii, a dzięki temu jeszcze bardziej możemy docenić efekt końcowy. A skoro już wspominałem o zdjęciach, no to jeszcze raz muszę podkreślić, jak mnóstwo archiwalnych fotografii z planu tutaj znajdziemy, czy też szkiców koncepcyjnych samego ojca projektu obcego, czyli H.R. Gigera, storyboardów czy dokumentów produkcyjnych, no jest tego naprawdę cała masa. A musicie wiedzieć, że niektóre z tych materiałów publikowane są tutaj po raz pierwszy. W trakcie lektury na różnych etapach spotykamy też bardzo ciekawe wywiady czy takie mini artykuły na temat ważnych postaci od lat kojarzonych z serią Obcy. Tutaj na pierwszy plan wysuwa się oczywiście postać reżysera, czyli Ridleya Scotta. Ten udziela nam naprawdę wielu ciekawych takich wglądów za kulisy filmu i dowiadujemy się, jakim wyzwaniom musiał podołać na planie.
A tego pana myślę, że fanom cyklu Obcego przedstawiać nie trzeba. Jest to oczywiście znany artysta H.R. Giger, czy tam przez Polaków słyszałem nazywany po prostu Giger, który odpowiadał za projekt, za design tej postaci, który do dzisiaj pozostaje używany w filmach, no jest po prostu niesamowicie kultowy. Warto na pewno powiedzieć jeszcze kilka słów o jakości papieru. Ta jest naprawdę topowa, z górnej półki. Papier jest gładki, kredowy, o wysokiej gramaturze. To sprawia z kolei, że zdjęcia są naprawdę ostre, kolory żywe, a czernie prawdziwie głębokie. Czujemy na każdym kroku, że mamy do czynienia po prostu z takim wydaniem bardziej prestiżowym, takim premium wydaniem dla fanów. Na końcu tej pozycji znajdziemy materiały bonusowe, całkiem sporą sekcję z materiałami dodatkowymi. Są tam bibliografie, informacje o samym autorze, a przede wszystkim też naprawdę świetnie zrealizowane napisy końcowe, które wyglądają niczym na żywca wyjęte z samego filmu. To prawdziwa gratka dla tych z Was, którzy chcą podrążyć nieco głębiej w temacie. Nie odpowiedziałem jednak jeszcze na najważniejsze pytanie. Jak wypadają wrażenia z lektury? Jak najbardziej pozytywnie. To nie jest książka taka po prostu do przejrzenia. To książka, którą się po prostu pochłania rozdział po rozdziale. Rinzler pisze w sposób bardzo przystępny, zrozumiały, ale i niezwykle wnikliwy. Dostajemy tutaj zarówno takie twarde fakty, jak i mniejsze smaczki zza kulis. Dowiadujemy się, jakie były napięcia na planie, jak powstawały wspomniane efekty specjalne i jak wyglądała walka o finalną wersję tego filmu. Wszystko podane jest w taki sposób, że czujemy się, jakbyśmy tam byli. Czujemy się, jakbyśmy byli częścią ekipy filmowej. Czas na małe podsumowanie. Myślę, że książka Jak powstawał Obcy to będzie dla każdego fana Obcego taka skarbnica wiedzy, taki skarbiec informacji. Tu jest wiele rzeczy, o których pewnie wielu z Was nie miało pojęcia. Tutaj mamy wywiady z producentami, wywiady z reżyserem Ridleyem Scottem. Mamy wiele takich zakulisowych zdjęć, informacji, mamy różnego rodzaju grafiki promocyjne, grafiki koncepcyjne. Ba, mamy nawet kilka wariantów scenariusza. No to jest po prostu coś, czego nigdy wcześniej w jednym miejscu znaleźć się nie dało. Myślę, że każdy fan Obcego taką pozycję na półce powinien mieć. Ja swojej kopii się na pewno nigdy nie pozbędę. No i pewnie jeszcze nie raz będę do tej lektury wracał.
Z czystym sumieniem polecam. To na tyle, jeśli chodzi o moje zdanie, a teraz chętnie poznam Wasze. Dajcie znać w komentarzach, czy może posiadacie już tę pozycję w kolekcji. Jeśli tak, to jakie są Wasze wrażenia z lektury? No i czy polecalibyście taką książkę innym fanom Obcego? Z mojej strony to już tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Zawsze proszę Was o lajki oraz suby, no bo te pozwalają mi po prostu nagrywać więcej tego typu materiałów dla Was. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Cześć!